Witamy w kolejnym odcinku z serii Snooker dla każdego. Dzisiaj odpowiemy na kilka bardzo ważnych pytań. Między innymi, czy da się zrobić breaka wyższego niż sto czterdzieści siedem punktów? Zapraszamy. W poprzednim materiale omawialiśmy ogólną istotę wolnej bili. Dzisiaj zajmiemy się konkretnym przykładem sytuacji, która umożliwia wbicie breaka wyższego niż sto czterdzieści siedem.
Aby takie podejście było możliwe, jeden z graczy musi popełnić faul przy piętnastu czerwonych na stole. Faul siedem. A po tym faulu ustawić snookera. A dokładniej sytuację, w której zawodnik nie może zaliczyć czerwonej skrajnie z obu stron. W tym przypadku wolnej bili nie będzie, gdyż snookera może wymuszać jedynie bila niezagrywana, a nie inna czerwona. Tutaj wolna bila zostanie ogłoszona. Zawodnik może wprawdzie trafić czerwoną skrajnie z prawej strony, ale z lewej już nie. Gracz otrzymujący wolną bilę może zanominować dowolną kolorową jako wirtualną szesnastą czerwoną, dzięki temu otrzymując nawet osiem dodatkowych punktów na stole, przy założeniu, że trafi po niej czarną. Wtedy możliwe jest nawet zdobycie stu pięćdziesięciu pięciu punktów w podejściu.
W historii światowego snookera tylko raz zdarzyło się podejście wyższe od stu czterdziestu siedmiu punktów, a uzyskał je Jamie Barnett w meczu przeciwko Leo Fernandezowi w dwa tysiące czwartym roku w meczu kwalifikacyjnym do turnieju U K Championship. Anglik na początku czternastej partii otrzymał wolną bilę. Zanominował brązową, po której znów wbijał brązową, a następnie nieprzerwanie czyścił stół, trafiając dwanaście razy czarną, dwa razy różową i raz niebieską. Do dość zabawnej sytuacji doszło w momencie, kiedy Anglik miał zagrać ostatnią żółtą, a sędzia ogłosił sto dwadzieścia jeden punktów w breaku. Barnett i jego rywal byli dość zdziwieni i chwilę zajęło im zorientowanie się, że przecież Anglik skorzystał na początku breaka z wolnej bili i możliwe jest historycznie wysokie podejście. Po sześciu kolejnych wbiciach Jamie Barnett stał się posiadaczem unikatowego podejścia w wysokości stu czterdziestu ośmiu punktów, którego notabene nie możemy nazwać breakiem maksymalnym. Maksem może być tylko sto czterdzieści siedem lub ewentualnie sto pięćdziesiąt pięć punktów.
Czas na słynne zagranie hit and hope, czyli to, co prawdziwie zdenerwowani snookerzyści lubią najbardziej. Tego typu uderzenia zdarzają się zazwyczaj, kiedy zawodnik nie widzi standardowego wyjścia z danej sytuacji i uważa, że tylko szczęście może odmienić jego los w partii. Jak sama nazwa wskazuje, to zagranie polega zazwyczaj na użyciu dużej siły.
Według zasad bilę, której właściwe miejsce jest zajęte, umieszcza się w wolnym punkcie bili o najwyższym nominale. W tym przykładzie punkt bili czarnej jest zajęty, dlatego wędruje ona na punkt niebieskiej. Jeżeli wszystkie punkty są zajęte, bilę umieszcza się jak najbliżej jej własnego miejsca w kierunku górnej bandy stołu, po linii do niej prostopadłej, w taki sposób, by nie dotykała bil zajmujących punkt. Tutaj sędzia ustawia różową zgodnie z tą zasadą pod czerwonymi jak najbliżej punktu. W drugim przykładzie żółta wędruje pod swój punkt.
Do powtórzenia partii może dojść w sytuacji, w której snookerzyści wykonują uderzenia nieprowadzące do postępu w grze, jak na przykład dotaczanie białej do czerwonych. Sytuacja ta znacznie przedłuża rozgrywkę. Wtedy sami zawodnicy mogą podjąć decyzję o powtórzeniu partii lub sędzia może nakazać im rozwiązanie sytuacji w na przykład trzech kolejnych zagraniach z każdej strony.
Dziękujemy, że razem z nami coraz głębiej wchodzicie w zasady i tajniki snookera. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.